Cześć, dzień dobry. Ten odcinek będzie odcinkiem kulinarnym, obiecanym odcinkiem o gwieździe drożdżowej makowej, którą co roku robię na święta Bożego Narodzenia. Nie jest to taka typowa potrawa świąteczna, choć w zasadzie ciasto drożdżowe i makowiec <laughs> bardzo często są właśnie goszczą na świątecznych stołach. No niemniej jednak akurat w tej wersji nie jest tak bardzo może jeszcze popularna. Ja znalazłam ten przepis kilka lat temu, spodobał mi się niesamowicie, bo faktycznie gwiazda robi duże wrażenie. No i okazało się, że nie jest taka trudna w wykonaniu. Wręcz powiedziałabym, że jest naprawdę dość prosta <laughs> jakby w porównaniu do tego, jaki efekt uzyskujemy. No i od tego czasu robię ją co roku właśnie na święta. Ona się cieszy niesłabnącą popularnością wśród naszej rodziny, szczególnie wśród dzieciaków. No i dzisiaj właśnie pokażę Wam, jak taką gwiazdę przygotować. Zapraszam na ten odcinek.
To forget what glory this holiday represents. But
Przygotowanie gwiazdy zaczynamy oczywiście od przygotowania ciasta drożdżowego. Ten przepis, którego używam, to nie jest jakiś oryginalny przepis. Wzięłam go z kuchni polskiej. Taki tradycyjny, zwykły przepis na ciasto drożdżowe. Jeżeli macie takie roboty wielofunkcyjne, to możecie właśnie w takim robocie, czasem są wbudowane przepisy, to możecie po prostu wykorzystać też ten przepis i szczerze mówiąc, ja najczęściej właśnie robię w takim moim multirobocie to ciasto, bo ono mi tam od razu się wyrabia, wszystko się miesza, wyrabia i wyrasta, ale u nas w ogóle na święta Bożego Narodzenia czy na Wielkanoc zawsze tradycyjnie z mamą robiłyśmy ciasta drożdżowe, również ciasto na pączki, to jest właśnie też ciasto na drożdżach, więc po prostu ja też lubię robić ciasto drożdżowe ręcznie, umiem to robić, więc dzisiaj właśnie pokażę, jak zrobić to bez żadnych maszyn <laughs> dodatkowych, po prostu rękami. Zaczynamy od zaczynu, rozczynu, czyli po prostu musimy aktywować drożdże. Ja używam zawsze świeżych drożdży, tutaj mamy 4 deko drożdży. Oczywiście wszystkie proporcje znajdziecie w opisie. Ja je rozkruszam. W ogóle uwielbiam zapach i dotyk świeżych drożdży. Lubię się nimi bawić, to jest, nie wiem, takie z dzieciństwa chyba. <laughs> Łyżka cukru. Ogólnie będziemy dawać 10 deko cukru. W przepisie jest od 10 do 15 deko, ale przy tej dosyć słodkiej masie makowej, którą będziemy używać z bakaliami, to mogłoby być trochę za dużo. No też można taką gwiazdę polać lukrem, no to już wtedy w ogóle by było za słodkie, więc myślę, że 10 deko jest całkiem spoko. Drożdże rozcieram z cukrem i zaraz dodam tutaj mąkę i mleko. Ogólnie mnie nauczono, żeby zawsze wszystko, co dodaję do ciasta drożdżowego, było podgrzane, nawet mąka, chociaż teraz już tak nie robię, ale właśnie mleko podgrzałam sobie. Tutaj mam odmierzone, to jest około 1/4 litra mleka, czyli 250 ml. Oczywiście tutaj do rozczynu nie wleję całego tego mleka, byłoby to za dużo. Do całego ciasta idzie pół kilo mąki, czyli 500 gramów, ale do rozczynu można sobie dodać 10 deko, czyli 100 gramów i ja sobie właśnie tutaj już odmierzyłam to, więc wsypuję mąkę.
Zalewam mlekiem niecałym, tak żeby nasz rozczyn miał konsystencję takiej gęstej śmietany. No i odstawię to sobie w jakieś ciepłe miejsce, żeby te drożdże zaczęły pracować. Zazwyczaj to jest około tam 10-15 minut, one się już wtedy aktywują. Ok, gotowe. Ja zawsze przykrywam wszystko ściereczką, po prostu nie lubię, żeby mi tam coś wpadało. No i teraz pójdę napić się kawy, a drożdże zaczną pracować. Sprawdźmy, jak tam nasze drożdże. O, ładnie pracują. Ja jeszcze, zanim dodam mąkę tutaj, rozrobię sobie 2 żółtka z cukrem. No, taki po prostu jakby kogiel-mogiel. Wszystko po to, żeby składniki fajnie się połączyły. No i też rozpuszczę sobie masło. To jest 10 deko masła i ogólnie my zawsze do wszystkiego używamy właśnie tylko masła. Rozpuszczę na małym gazie po to, żeby właśnie dodać do ciasta ciepłe masełko, które super będzie się wchłaniać. <clears throat> Jajka w miarę utarte. Oczywiście, jeżeli macie jakiś mikser, to będzie dużo łatwiej zrobić to w mikserze, no ale tak jak powiedziałam, robimy wszystko ręcznie tutaj na tym filmie. Rozczyn super wyrósł. Będę teraz dodawać właśnie te jajka powolutku, no i mąkę i mleko. Mleka zazwyczaj daję właśnie ćwierć litra, ale bywa i tak, że tego mleka trzeba dać trochę więcej, no to po prostu już wiadomo, przy każdym cieście robimy to na oko. Jeżeli chodzi o masło, ono się powoli topi, ale trzeba uważać, żeby się nie spaliło. Lepiej wyłączyć, ono się po prostu będzie powolutku rozpuszczać. Do rozczynu będziemy dodawać pozostałe 400 gram mąki. Najlepiej jest przesiewać mąkę z dwóch powodów. Po pierwsze, usuwamy ewentualne nieczystości, a niestety do dziś zdarzają się takie w mące. No a po drugie, co równie ważne, napowietrzamy mąkę, ona jest lżejsza, nie jest zbita, no i oczywiście to pomaga jeszcze drożdżom ją udźwignąć. Tutaj odmierzyłam sobie właśnie te 400 gramów. Ok.
I nie zapomnijmy o szczypcie soli. Każde ciasto, tak mnie mama nauczyła, <laughs> trzeba posolić, nawet solę ciasto ma naleśniki. No i ja dodam jeszcze paczkę cukru waniliowego, bo po prostu lubię ten aromat w cieście. Mleko też sprawdzam, no dobrze, żeby było podgrzane, może nawet troszeczkę je właśnie podgrzeję. Dobra, i dodajemy trochę mleka. Pora zanurzyć <laughs> dłoń w cieście. O, coś czuję, że chyba będę musiała podsypać mąki. <clears throat> Na razie wyrabiam w misce, no bo będę jeszcze tutaj dodawać właśnie roztopione masło, ale to najpierw muszę zarobić ciasto, <laughs> ale dopiero potem właśnie masło. Nigdy tego nie rozumiałam i nie lubiłam. <laughs> Jak ja już miałam gotowe, zrobione ciasto, a mama mi po prostu wtedy <laughs> dolewała jeszcze ten tłuszcz, który kazała mi wrabiać. No ale tak mówi stara szkoła, tak mnie mama nauczyła <laughs> znowu, mama Lucynka, i tak robię i teraz.
Hold up, I am on my way. I'm in
Ciasto powinno być takie gładkie, sprężyste. To się troszkę za bardzo, zobaczcie, klei. Dodam troszeczkę tylko mąki, no bo jeszcze właśnie tłuszcz spowoduje to, że ono będzie lepiej odchodzić.
And hang out on the beach without
Myślę, że takie dwie szczypty to będzie dość. Ciasto drożdżowe bardzo, bardzo lubi wyrabianie. Trzeba je napowietrzyć, zresztą ono później, jak zacznie pracować, no to też będzie pełne gazów i takie ciasto trzeba odgazować przynajmniej raz, czyli przebić, zbić ciasto drożdżowe, żeby właśnie powietrze z niego wyszło. Dobra, ja troszeczkę popracuję sobie tutaj na stolnicy. Dobra, ciasto jest wyrobione, jest błyszczące, no tyle o ile <laughs> będzie bardziej błyszczące, jak dodamy tłuszczu, ale takie w miarę gładkie, ma pęcherzyki. Bierzemy z powrotem miskę, no i bierzemy nasze masło. Słuchajcie, z tym ostrożnie naprawdę, bo <laughs> nie ma nic gorszego chyba niż poparzyć się gorącym tłuszczem. Ja rozpuszczam masło i później wyłączam i ono nie jest aż takie gorące. Sprawdzam zresztą sobie, polewając z boku miski, sprawdzam, czy nie jest gorące. Nie leję bezpośrednio na ciasto, bo nie chciałabym też właśnie sparzyć ciasta. No i zaczynamy wyrabiać, <laughs> czyli zabawa od początku. Cały ten tłuszcz musimy tutaj sobie pracować w to ciasto. Kiedy już wyrobię do końca ciasto, odstawię je na jakieś 40 minut, żeby właśnie drożdże zaczęły pracować. Ja daję w ciepłe miejsce. Jeżeli macie piekarnik z funkcją garowania, czyli właśnie wyrastania ciasta, możecie wstawić do piekarnika. Jeżeli nie macie, możecie włączyć go na 50 stopni, rozgrzać i wyłączyć i później właśnie wstawić sobie tam to ciasto. No, trzeba uważać, żeby ta temperatura nie była za wysoka, ale ciasto drożdżowe, tak jak mówiłam, lubi ciepło. Ja sobie właśnie włączę tutaj na 50 stopni.
We're gonna dance. We're gonna dance, dance, Come on. We're gonna.
Ciasto jest śliczne, błyszczące, dobrze wyrobione. Przekładam z powrotem do miski, przykrywam ściereczką i odstawiam na 40 minut, tutaj właśnie do piekarnika. Z tym, że na pewno zajrzę do niego w międzyczasie. Jeśli właśnie ładnie urośnie, no to przebiję, żeby wypuścić gazy. Ciasto wyrosło. Wygląda bardzo ładnie, ślicznie też pachnie. Teraz trzeba je podzielić na 4 części, ponieważ nasza gwiazda będzie właśnie takim przekładańcem. Podzielę na 4 części i każdą z nich rozwałkuję na właśnie taki okrągły placek. Mam nóż. I każdy z nich następnie będę właśnie przekładać masą makową. O, od razu Wam powiem, masę makową ja kupuję gotową. Po prostu nie robię sama tego, bo właściwie to jest po pierwsze kupa roboty, a po drugie tak naprawdę nie widzę dużej różnicy między taką z puszki, a tą robioną w domu. Jeżeli wolicie samodzielnie gotować, mielić mak, dodawać bakalie, no to oczywiście, no bo tutaj tak naprawdę jesteście zdani na producenta i na to, co on tutaj za dodatki podokładał. Natomiast po prostu ja najczęściej właśnie wybieram to gotowe rozwiązanie, które jest dla mnie najwygodniejsze. Przygotowałam sobie tutaj już blachę wyłożoną papierem, no bo te placki będziemy kolejne i kolejne warstwy maku właśnie będziemy już bezpośrednio na blaszce układać, <laughs> bo ciężko by to było później przenieść, także lepiej to zrobię od razu na tej blasze, na której będziemy piec. Czyli tak, jak powiedziałam, ciasto dzielimy na 4 części, czyli będziemy mieć 4 placki. Przekładamy w sumie 3 razy, czyli na pierwszy placek jedna warstwa, później drugi placek, druga warstwa, trzeci placek, trzecia warstwa i czwartego placka będziemy smarować tylko roztrzepanym jajkiem, żeby był bardzo ładny. Jeżeli chodzi o ilość tej masy, tutaj jest 850, czyli taka 1/3 takiej puszki. No i przyznam Wam się szczerze, że ja lubię dużo tego <laughs> maku, także nie będę żałować. Nie dociągamy do samego brzegu ciasta, dlatego że będziemy chcieli skleić właśnie brzegi. No więc wiadomo, nadzienie nie może tam być, bo wtedy będzie nam bardzo trudno skleić je.
Friendly face, and later we warm up by the fireplace.
Jeżeli nie umiecie rozwałkować takiego idealnie okrągłego ciasta, nie przejmujcie się, bo po prostu później i tak te placki, zobaczycie, będziemy nacinać i łączyć te brzegi, więc tak naprawdę nawet jak coś nie będzie takie super idealne, to to zniknie. To nie tort w każdym razie.
Ostatni placek położony. Teraz najważniejsza rzecz. Nie docinamy boków tych, z których będziemy właśnie zaplatać ramiona gwiazdy, do samego środka, czyli ja sobie zawsze biorę jakąś taką szklaneczkę niewielką i zaznaczam ten środek. No i teraz na równych 16 części przecinamy ciasto. I teraz tak, chwytamy dwa takie kawałki ciasta i zakręcamy oba do środka. Raz i dwa. I na końcu po prostu sklejamy. Dzieci lubią to robić. Dobra, gwiazda zawinięta. Teraz tylko roztrzepujemy jajko, smarujemy i wsadzamy do pieca na jakieś 25 minut, no, żeby się dobrze upiekło i było ładnie rumiane. Smarujemy dokładnie jajeczkiem. Ok, gwiazda gotowa. Teraz ląduje w piekarniku na 25 minut. Po 23 minutach gwiazda gotowa. Nigdy nie wyciągam jej tak od razu z piekarnika. Wyłączam temperaturę, uchylam lekko drzwiczki, pozwalam, żeby ta temperatura się trochę wyrównała. Co prawda akurat to nie jest takie typowe ciasto drożdżowe, które mogłoby tak mocno osiąść i złapać zakalca, no ale zawsze staram się tak delikatnie <laughs> wyciągać je z piekarnika. Voila! Gwiazda gotowa. Jeżeli chcecie, możecie ją udekorować, posmarować lukrem. Ja akurat wolę, kiedy jest taka ciemna i błyszcząca. To w zasadzie wszystko. Smacznego! Jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, no i napiszcie, jakie Wy lubicie przygotowywać ciasta na święta. Dzięki i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa!
Ho, ho, ho! Drodzy ogrodnicy, zapraszamy do naszego sklepu. Znajdziecie tam prawdopodobnie najlepsze prezenty na święta. Zapraszamy!